Za oknem zapadała ciemność. Odgłosy coraz rzadziej przejeżdżających samochodów urywały się nagle, wzbudzając moje zainteresowanie. W tym samym momencie telewizor zaczął śnieżyć. Zmarszczyłem brwi i przełączyłem na inny kanał, jednak nic się nie zmieniło. Wstałem z kanapy i podszedłem do okna. Nieprzenikniona ciemność. Żadnych gwiazd, samolotów, czy chociaż znajomych świateł ulicznych latarni. Prawdę mówiąc, nie widziałem nawet mojego podwórka. Wszystko wyglądało tak, jakby ktoś zamalował moje okna czarną farbą. Udałem się do wyjścia. Gdy otworzyłem drzwi, nie owiał mnie najmniejszy powiew wiatru. Nie odczułem zmiany temperatury, a przecież była połowa zimy. Mrok pochłonął całą działkę, nie oszczędzając nawet wycieraczki pod drzwiami. Zdawałoby się, że gdybym zrobił krok do przodu, to spadłbym w bezdenną otchłań. Wróciłem do środka. Sięgnąłem po komórkę i wystukałem numer do rodziców. Wiedziałem, że oboje są jeszcze w pracy, ale nie spodziewałem się komunikatu, że podany numer nie istnieje. Zdenerwowany włączyłem komputer, ale szybko okazało się, że nie ma internetu. Postanowiłem jeszcze raz wyjść na zewnątrz. Nieopodal był posterunek policji. Może oni będą wiedzieli, co tu się dzieje. Wychodząc, wziąłem z szuflady latarkę. Gdy jednak ostry strumień światła nic nie zmienił w otaczającej ciemności, zacząłem się bać. Sytuacja była absurdalna. Czułem, że w jednym momencie cały mój dom znalazł się w bezkresnej jaskini. Wziąłem głęboki oddech i ruszyłem naprzód, licząc kroki. Nie widziałem przed sobą dosłownie nic, a światło latarki urywało się po kilku centymetrach dosłownie tak, jakbym bez przerwy stał przed ścianą. Gdy naliczyłem 50 kroków, odwróciłem się. Oczywiście domu już nie widziałem i natychmiast straciłem orientację. Ruszyłem szybkim krokiem, jakby się zdawało w stronę, z której przyszedłem, jednak gdy po naliczeniu 50, 100, 200 kroków wciąż nie znalazłem mojego domu, zacząłem panikować. Upuściłem latarkę i biegłem naprzód. Kompletnie nie wiedziałem, jak długo biegnę i ile drogi przebyłem. Wszystko wokół mnie było takie samo, bezkresna czerń. Momentami wydawało mi się, że stoję w miejscu lub biegnę do tyłu. Czułem się jak we śnie. Miałem wrażenie, że ktoś mnie woła, że słyszę jakieś krzyki, szczekanie psów, ostrzenie noży, szum fal. Z czasem zacząłem dostrzegać coś w ciemnościach, jakieś mgliste kształty. Coś znajdowało się tuż przede mną. Lecz gdy chciałem to złapać, to trafiałem na pustkę.
W końcu upadłem bez sił na ziemię. Grunt był twardy i idealnie płaski. Nawet teraz nie byłem pewny, czy stoję, siedzę, czy mnie nie ma. Coś przeskoczyło obok mnie, niczym pędzący pociąg. Gdy się odchyliłem, przez chwilę myślałem, że spadam. To było nie do zniesienia. Nagle dostrzegłem jakąś osobę. To była moja mama. Jej twarz nie wyrażała żadnych emocji. Chciałem ją uściskać, skakać ze szczęścia. Nie trafiłem na jej ciało, tylko znów upadłem na ziemię. To było złudzenie. Wszystkie odgłosy na powrót ucichły, jak gdyby otaczająca otchłań kpiła sobie ze mnie. Desperacko macałem swoją twarz, dłonie, krzyczałem, aby nie zapomnieć, że tu jestem. Czołgałem się przez godziny, dni, tygodnie. Nie odczuwałem nawet pragnienia, głodu czy potrzeby snu. Męczyłem się, jednak szybko wracałem do zdrowia. Zaczęło się robić coraz gorzej. Przyłapałem się na obgryzaniu własnych palców. Tępy ból przypominał mi, że wciąż istnieje. Wielokrotnie czułem, jak krew zalewa mi ręce, ale gryzłem dalej. Nie próbowałem już rozwiązać zagadki nagłej czerni. Nie próbowałem znaleźć domu. Mogłem być już daleko od niego lub leżeć pod własnymi drzwiami. I tak tego nie zobaczę. Chciałem już umrzeć, zaznać spokoju. Nie było jednak sposobu na skończenie ze sobą. Położyłem się i czekałem, aż śmierć sama mnie znajdzie. Zamiast tego usłyszałem kroki. Dochodziły zewsząd. Usłyszałem, że zbliża się do mnie niemały tłum. Ktoś stał tak blisko mnie, że czułem jego oddech. Gdzie jestem? Zapytałem. W czyśćcu, synu. W czyśćcu. Pewnego dnia, gdy wróciłem od koleżanki, zastałem w domu wielki bałagan. Rodziców nie było, co było dość dziwne, bo o tej godzinie zawsze byli w domu. Postanowiłem, że posprzątam ten bałagan, a potem do nich zadzwonię. Oboje nie odbierali. Gdy wszedłem na górę, zmierzając do swojego pokoju, zobaczyłem, że drzwi od sypialni rodziców są uchylone. Pomyślałem, że tam zajrzę, ale zaraz pożałowałem tej decyzji. Moi rodzice leżeli na podłodze, w kałuży krwi. Serce podeszło mi do gardła. Pomyślałem, że w domu nadal mogą być włamywacze, więc wybiegłem na zewnątrz i wezwałem policję. Gdy przyjechali, wszystko im wytłumaczyłem, a następnie poszedłem na noc do tej samej koleżanki, od której wcześniej wróciłem do domu. Opowiedziałem jej o wszystkim i ona też była w szoku.
Po nieprzespanej nocy ponownie wróciłem do domu. Wchodzę do mieszkania i stanąłem jak wryty. Moja mama przechodziła właśnie do pokoju i powiedziała do mnie: „Cześć synu, gdzie byłeś?” Zdezorientowany odpowiedziałem, że u koleżanki. W moim głosie słychać było zdziwienie. Zapytałem mamy, co wczoraj robili z tatą o tej samej godzinie, a ona odpowiedziała, że spali. Opowiedziałem jej wszystko, ale nie uwierzyła mi. Tata tak samo. Poszedłem do mojego pokoju i zauważyłem na biurku kartkę. Napisane na niej było: <laughs> Ha, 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 co, zobaczyłeś martwych rodziców? To ja ich zabiłem. Chciałem zobaczyć twoją minę, no i zobaczyłem. Ciekawa. Musiałeś się nieźle przestraszyć. Ha, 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 ha. Podpisano Demon. Pewien pochodzący z Francji młody ambientowy muzyk imieniem Charlie podjął nowy ciekawy projekt. Zamierzał nagrać dźwięki, jakie wydaje podczas snu i wydać je pod tytułem La Nuit, z francuskiego Noc. Charlie mieszkał sam za miastem, co pozwoliło wyeliminować odgłosy ruchu ulicznego, alarmów samochodowych i innych tego typu rzeczy z nagrania. Planował ten projekt przez wiele miesięcy, kompletując sprzęt, który pozwoliłby mu odpowiednio uchwycić wszelkie dźwięki. W końcu 27 września zdecydował się wykonać swój plan. Rozstawił cały sprzęt i poszedł spać o północy. Następnego dnia Charlie przesłuchiwał nagranie. Przez pierwszą godzinę słychać było tylko jego przewracanie się z boku na bok i odległe szczekanie psa oraz kilka samochodów. Ciągle to jednak za dużo, nie chciał w ogóle nagrywać ich odgłosów. Druga godzina nagrania była bardzo podobna. W trzeciej Charlie usłyszał coś, co go przeraziło. Dokładnie w trzeciej godzinie i 24 minucie nagrania można było usłyszeć dźwięk otwierających się drzwi jego sypialni. Tyle wystarczyło, by Charlie się przeprowadził. Pewnego wieczoru poszedłem spotkać się z kolegami. Wyszedłem od nich późno w nocy, wsiadłem do samochodu i ruszyłem w drogę opustoszałą autostradą. Po jakimś czasie zauważyłem w lusterku samotną parę świateł, zbliżającą się w coraz szybszym tempie. Samochód ciągnął się za mną, a kiedy spojrzałem do tyłu, zobaczyłem, że ma włączony migacz, jakby miał zamiar skręcić. Nagle obcy pojazd podjechał bardzo blisko mojego samochodu i zaczął migać mi długimi światłami. Zacząłem się denerwować. Światła przyciemniały się na moment, a potem rozbłyskały ponownie. Przerażony zmusiłem się do patrzenia na drogę i walczyłem z ochotą spojrzenia do tyłu.
W końcu dojechałem do swojego zjazdu, ale pojazd z tyłu cały czas podążał za mną, co jakiś czas świecąc długimi światłami. Jechał za mną, aż w końcu dojechałem do domu. Pomyślałem, że moją jedyną szansą jest szalony bieg do domu, zamknięcie się w nim i zawiadomienie policji. Kiedy wyskoczyłem z samochodu, kierowca obcego pojazdu nerwowo krzyknął, żebym zamknął za sobą drzwi i zadzwonił na policję. Kiedy przybyli, okazało się, że mężczyzna jadący za mną starał się mi pomóc. Właściwie to nawet uratował mi życie. Kiedy jechał za mną i jego światła oświetliły mój samochód, zobaczył sylwetkę człowieka z nożem rzeźnickim wzniesionym, żeby mnie zabić. Migał więc długimi światłami, a wtedy napastnik na tylnym siedzeniu się chował. Podczas podróży służbowej zepsuł mi się samochód. Próbowałem znaleźć przyczynę awarii, jednak moje starania spełzły na niczym. Zrezygnowany usiadłem w samochodzie, zastanawiając się, co powinienem zrobić. Słońce zachodziło już za horyzont, a ja nie znałem nikogo, kto mieszkałby w tej okolicy. Mój wujek, który mieszkał najbliżej, dotarłby tutaj najwcześniej za parę godzin. Z zamyślenia wyrwał mnie odgłos zbliżającego się samochodu. Szybko wysiadłem ze swojego pojazdu i stanąłem na drodze, zatrzymując podróżnego. Kiedy nakreśliłem mu sytuację, nieznajomy zaproponował, że podwiezie mnie do pobliskiego hotelu. Wspólnymi siłami zepchnęliśmy samochód na pobocze, ustawiłem trójkąt ostrzegawczy i zabrałem ze sobą tylko najbardziej potrzebne rzeczy. Jechaliśmy jakieś pół godziny, przez całą drogę milcząc. Kiedy zajechaliśmy pod hotel, podziękowałem nieznajomemu i wszedłem do środka. Przekroczywszy próg, od razu skierowałem się do recepcji. Zmęczenie dawało mi się we znaki i chciałem jak najszybciej znaleźć się w łóżku. Pani pracująca na recepcji wręczyła mi klucz i poinstruowała mnie, jak dotrzeć do pokoju. Już chciałem odejść, kiedy kobieta zniżyła głos i pouczyła mnie, żebym trzymał się z dala od pokoju bez numeru na drzwiach, który będę mijał w drodze do swojego. Powiedziała, że to magazyn, w którym trzymają środki czyszczące i że pomieszczenie przeznaczone jest wyłącznie dla personelu hotelowego. Przytaknąłem recepcjonistce i w końcu udałem się w kierunku mojego pokoju. Będąc już w łóżku, rozmyślałem nad słowami kobiety. Coś w sposobie, w jakim mówiła o tym pokoju, rozbudziło moją ciekawość. Wstałem z łóżka i ostrożnie wyszedłem na korytarz. Podszedłem do nieoznaczonych drzwi i przez chwilę nasłuchiwałem. Wydawało mi się, że coś słyszę, ale było to zbyt ciche, żebym mógł zidentyfikować, co to takiego. Schyliłem się więc i zajrzałem do środka przez dziurkę od klucza. Chłodne powietrze wydostające się z pokoju zmusiło mnie do mrugnięcia.
Po drugiej stronie zobaczyłem pokój bardzo podobny do tego, w którym sam zostałem zakwaterowany. W rogu pokoju stała nieruchomo kobieta. Jej skóra była niesamowicie blada. Stała tyłem do drzwi, opierając głowę o ścianę. Obserwowałem ją przez chwilę i zastanawiałem się, kim może być. Może to córka właściciela hotelu, albo jakaś lokalna gwiazda, która nalegała na anonimowość. Przez chwilę wahałem się, czy nie zapukać do drzwi, jednak porzuciłem ten pomysł. Kiedy tak stałem, ogarnięty dziwną fascynacją, głowa kobiety gwałtownie zwróciła się w moją stronę. Przestraszony niespodziewanym ruchem odskoczyłem od drzwi i omal nie krzyknąłem. Po chwili zebrałem się na odwagę i spojrzałem ponownie. Tym razem nie dało się nic dostrzec. Całą dziurkę wypełniała czerwień. Najwyraźniej mieszkanka pokoju zauważyła mnie i zasłoniła dziurkę czymś czerwonym. Poczułem, jak na policzki wkracza rumieniec i zrobiło mi się naprawdę głupio. Miałem nadzieję, że kobieta nie złoży na mnie skargi na recepcji. Wróciłem do swojego pokoju i zapadłem w sen. Następnego dnia, schodząc na śniadanie, postanowiłem podpytać recepcjonistkę o tajemniczy pokój. Kiedy na jej prośbę obiecałem, że wytłumaczenie pozostanie między nami, w końcu zgodziła się opowiedzieć mi prawdziwą historię. Wiele lat temu w tamtym pokoju mężczyzna zamordował swoją żonę. Kiedy zakończyło się śledztwo, wyremontowaliśmy pokój, jednak goście, których tam kwaterowaliśmy, rzadko spędzali w nim całą noc. Opowiadali, że widzieli dziwną zjawę, której skóra była prawie całkiem blada, a oczy zupełnie czerwone.